Czy to ja przesadziłem, czy mój brat to zwykły dupel? Od zawsze miałem trudności z relacjami w swojej rodzinie, ale ostatnia kłótnia z bratem przelała czarę goryczy. Mamy 30 i 28 lat, a on nigdy nie traktował mnie zbyt serio. Kiedy zaprosiłem go na moje urodziny, z radością pomyślałem, że to świetna okazja do naprawy relacji. Zamiast tego przyjechał spóźniony i na dodatek zupełnie pijany. Zdałem sobie sprawę, że w czasie, gdy ja przeżywałem swoje święto, on po prostu się bawił, ignorując moje uczucia. W trakcie przyjęcia, gdy wszyscy goście świętowali, podszedłem do niego i powiedziałem, czy możesz przestać być takim dupkiem? To są moje urodziny, a ty zachowujesz się, jakby były twoje. Odpowiedział mi z ironicznym uśmiechem, Cemon, nie bądź taki poważny. To tylko życie. Miałem dosyć jego lekceważącego podejścia, więc krzyknąłem, że nie chcę go więcej widzieć. Wszyscy stali zdziwieni, a on opuścił przyjęcie z ostentacyjnym wyrazem twarzy. Teraz czuję się winny i zastanawiam się, czy przesadziłem. Może miał prawo się bawić, a ja powinienem być bardziej wyrozumiały? Czy to ja jestem tym złym?